Cześć, witam Was Raven z kanału Retro Raven. 2 miesiące temu zrobiłem film o tym, jak można grać bezprzewodowo na ATARI, na małym ATARI. Chociaż nie tylko na małym ATARI, a też na Commodore czy na Amidze. Zrobiłem taką oto przejściówkę, która to umożliwia, z takim oto receiverem do Segi Mega Drive. Tylko niestety ta przejściówka, jak widzicie, wygląda słabo. Więc postanowiłem, tak jak mówiłem w poprzednim filmie, że ubiorę to w jakieś ładne ubranko. Także materiał będzie dzisiaj o tym. Oczywiście będzie też trzecia część, na której będziemy to wszystko lutować, składać w jedną całość i testować na różnego rodzaju padach od PlayStation 4. Jeszcze mam takie fajne trzy pady, multipady można powiedzieć. I to wszystko będziemy testować w trzeciej części, czyli zrobimy taki krótki gameplay. Jeżeli nie widzieliście pierwszego odcinka, zachęcam, aby obejrzeć najpierw pierwszy odcinek, a potem ten materiał, który tutaj dzisiaj Wam zaprezentuję. Chciałbym jeszcze powiedzieć, że jeżeli ktoś chciałby zrobić sobie takie urządzenie, to pod tym filmem, tak samo jak i pod pierwszym, jest umieszczony link do schematu. Można sobie pobrać i zrobić sobie we własnym zakresie coś takiego. To co? Zapraszam do obejrzenia. No to spróbujmy zrobić to, co zaplanowałem. Tu mam przygotowane takie materiały już do zrobienia tej bezprzewodowej skrzynki. Taśma, to ta wspomniana skrzyneczka. To moja stara przejściówka, którą pokazywałem we wcześniejszym filmie. O, i śledź z portami 9-pinowymi. O, tu kable, które nam się przydadzą przy montażu. Przełącznik, ale dobra, to wrzucimy na razie z powrotem. Będziemy potrzebować na razie tylko śledzia i skrzyneczkę. Ok.
Skrzyneczka wygląda w środku tak. Mam nadzieję, że uda mi się upchać to wszystko. To też odłożymy na razie. No, tutaj mam receivery. Zobaczymy, czy to w ogóle będzie pasować, bo jeszcze nie sprawdzałem. Będzie pasować. Na początku chciałem dać plastikowe gniazda, ale stwierdziłem, że metalowe też mogą być. A ciężko dostać, kurczę, plastikowe do takiego łatwego montażu. Dobra, schowamy z powrotem. Na początku chciałem umieścić to jakoś w środku, no ale ciężko byłoby się dostać do nich, aby sparować je z urządzeniami. Więc stwierdziłem, no a też chcę je używać w Sedze, więc stwierdziłem, że umieszczę je na zewnątrz, że po prostu będzie się je wtykać do skrzynki na zewnątrz. Ok, to widzę się wyjmuje. Jak się uda, to zamontuję te dwa porty w tej płytce. I dodatkowo jeszcze tutaj muszą być dwa przełączniki na drugi przycisk w padzie. To nie wiem, czy zamontuję te przełączniki z przodu, czy z tyłu obudowy. Zobaczymy, czy starczy miejsca. Właśnie. Ok. Skrzyneczka bardzo fajna, zgrabna. Nawet stylistyką trochę nawiązuje do starego Atari, można powiedzieć. Może nie tak do końca, ale trochę podobne jest. Dobra, wyjmijmy teraz te dwa porty z tego śledzia, bo to nam będzie niepotrzebne. Śledź nam będzie w ogóle niepotrzebny. To znaczy będzie potrzebny tylko do tego, aby sobie odrysować dziurki z portów. A potem te same śrubki wykorzystamy do przykręcenia tych portów do obudowy w skrzynce.
Tu zdejmiemy te druciki, są niepotrzebne, tylko no, dosyć długa tasiemka. Trzeba będzie ją trochę skrócić. No i gites. Dobra, teraz spróbujemy odrysować, gdzie będzie czoło. Gdzie tu będzie czoło? No to chyba nie ma w tej skrzynce żadnego znaczenia, gdzie. Dobra, ale tutaj sobie zrobimy z tej strony, bo widzę, tu jest jakaś wypustka. Rysujemy sobie mniej więcej linię, żebyśmy za daleko nie poszli. Dobra. Trochę gruba wyszła, ale okej. Wiadomo, o co chodzi. Jak to zrobić dobrze? Kurde, to jest śliskie. Nie wiem, czy uda mi się dobrze odrysować to. Zobaczymy. Tak to wygląda. Czy fokus dobrze łapie? Dobra, to spróbujmy. Spróbujmy podziałać teraz z wycięciem otworów. Niestety nie mam odpowiednich narzędzi do tego, aby to szybko poszło, więc użyjemy takiego oto urządzonka. Zobaczymy, może się uda. Dobra, uwaga, będzie głośno. Ach, nie wygląda to super. Ale cóż, będziemy poprawiać. Zaraz ładnie.
Dobra, spoko. Nikt nie będzie z tego strzelał. Także wydaje mi się, że nie jest źle. Ok, zrobiliśmy mały porządek. Tak tutaj mniej więcej to wygląda. Spróbujmy teraz zamontować nasze porty do tej płytki. Dobra, spróbujemy. Myślałem, że będzie to wyglądało gorzej, ale z tego co widzę, nie ma tragedii. Nikt z tego nie będzie strzelał. A do mojego użytku w zupełności wystarczy. Tu w sumie nie trzeba mocno przykręcać. I tak jeszcze jak już będzie końcowy montaż, to i tak jeszcze te porty od spodu podkleję. Jak widać, tak to mniej więcej wygląda tu z tyłu. Dobra, i teraz spróbujmy to przypasować do naszej obudowy. O, bardzo ładnie. Zamknijmy tą obudowę. Tak to będzie wyglądać. Tu jeszcze u góry zaraz wywiercimy dwa otwory. Tak sobie pomyślałem, że bo chciałem dać te otwory na te przełączniki nad gniazdami, ale po włożeniu receivera stwierdziłem, że nie będzie widać sygnału diody dobrze. No i tutaj tak troszeczkę pewnie by to przeszkadzało, więc stwierdziłem, że dam te dwa przełączniki do <clears throat> skoków na padzie. Dam w skrajnych górnych rogach, czyli w tych miejscach. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ok, to by tak wyglądało. Właśnie nie wiem, czy rozbierać to, czy nie rozbierać do wiercenia, ale raczej z powrotem rozbiorę, bo szkoda, żebym coś uszkodził tutaj. Nic się nie stanie, jak to odkręcę.
To teraz trzeba będzie zrobić otwory na przełączniki. Niestety nie mogę dać tych przełączników, tak jak myślałem, w górnych skrajnych rogach, ze względu na to, że tutaj w tej obudowie są elementy montażowe do wkrętów i po prostu przełącznik się nie zmieści. Więc będę musiał dać je centralnie nad portami, tak jak to zakładałem w pierwszej wersji. Też pomyślałem, że można je dać z tyłu obudowy, ale wolałbym mieć dostęp, bezpośredni dostęp z przodu do nich. To zobaczmy. Tutaj już sobie zaznaczyłem, w których miejscach będę wiercił otwory. Odmierzyłem sobie i zaznaczyłem. Najpierw zrobię otwory małe. Dobra. No i bardzo ładnie. Teraz weźmiemy sobie wkrętareczkę, odpowiednie wiertło. To znaczy może nie od razu duże. Dobra, i spróbujemy jeszcze przewiercić. Okay. Ostatni odwiert. To już praktycznie będzie na styk. Dokładnie. I mamy to. Dobrze, teraz <clears throat> przewiercimy sobie dwa otwory. Już to sobie zaznaczyłem, w których miejscach one mają być. I te otwory mają służyć do takich dwóch przewodów, którymi będziemy spinać ATARI z naszym magicznym, bezprzewodowym pudełkiem. Dobra, to do dzieła.
Okay, mamy już wszystkie otwory powiercone. Niestety nie mam zgiętek, ale wymyśliłem sobie takie coś, że dam uszczelkę gumową te dwa otwory i przez nie przeciągnę kabel. Teraz zobaczymy, czy się zmieszczą. Powinny się zmieścić, bo to ten rozmiar. No super. Jedną mamy. Teraz wsadzimy drugą. Tak to wygląda i przez te otwory przeciągniemy takie oto dwa przewody. No proszę. Jak ulał. Jak dopasowany. Nie wiem jeszcze, jaka długość zostanie tych przewodów. Może zostawię oryginalnie takie długie, jak są. Nie wiem. Zobaczymy. Oczywiście z drugiej strony je podkleję, żeby nie wychodziły nam. Dobra, to teraz zmontujmy z powrotem porty. Nie wiem właśnie, czy najpierw przełączniki, czy porty. Teraz muszę z mojej przejściówki odciąć. Z mojej przejściówki, którą robiłem, odciąć przewody. Zielony czy biały najpierw, kurde, żeby nie wybuchło. Ach, nie wybuchło. No to git. Dobra, spróbujmy najpierw zamontować przełączniki. Trzeba je jakoś spasować najpierw, żeby one tak beznadziejnie mocno nie wystawały. Żeby to miało jakieś ręce i nogi. Na razie i tak jest skręcane tak na próbę, więc nie musi być mocno skręcone. Okay, bardzo ładnie wygląda. Zobaczmy to. No właśnie to nie chce się skręcić.
Dobra. Tak to mniej więcej wygląda. Teraz skręćmy porty. Delikatnie. Będę przykręcał nie za mocno, bo i tak to jeszcze będę pewnie rozbierał, żeby to popodklejać. Dobra. Mamy to. Tak to w tej chwili wygląda. Tak. Pchnijmy. Na razie. Tak. Zamknijmy to. Znowu wyszło bokiem. O. I tak to mniej więcej będzie wyglądać. Proszę. Z tyłu tak. Tu oczywiście kabelki z wtyczkami do Atari lub do Commodore, czy do Amigi, bo to też powinno pasować. Także tak to będzie wyglądać. No i spróbujmy sobie tutaj zamontować naszego receivera. A nawet ten pstryczek nie będzie mocno przeszkadzał. Ok, na tym dzisiaj zakończymy, można powiedzieć, odcinek, a w następnym odcinku będziemy lutować to, co jest w środku. Jak już zlutujemy, to zrobimy jakiegoś krótkiego gameplaya i testy kontrolerów, na których będziemy grać.